No właśnie. Chodź. Chodź. Nie? Tak, będziesz do tej stać. Się zakumplowałeś, to będziesz tak stać. Ty wicher co? Hmm? Coś koło bumeranga, widzisz? A jeszcze błyskawica przestaje, może być dla ciebie. No sprytne. Hmm. To super, teraz cię odwiązać. Ekstra. Dobra, chodź, chodź. Chodź. Hmm. Ła. Dobra. Chodź, błyskawica. Kurde, stan. Stój tam. Właśnie. No jak właśnie widać. No, coś rybaki. Spoko stoicie. Mm. No ty, Kornelia, co? Będziesz czekać. Hmm? I tak będziesz czekać. Nie, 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 nie wyjdziesz. Będziesz czekać, bo ty będziesz bryczkę wiozła i będziesz czekać. I tam, i koniec, kropka. Tak. Następnego dnia, kiedy Wicher, Gwiazda i Fantazja już minął dzień od ich przyjazdu. I w sumie trochę się zakumplowali, ale zobaczcie sami jak. Ale fajnie jest w tej stajni w sumie. No. A kiedy pójdziemy na jakiś wymyk czy na coś takiego? E, wtedy, kiedy... Wiesz. Aha. No co? Może jeszcze mnie nie wzięli. A wy już? Byście? Mm. Ale on jest w sumie taki mały. Mm. Taki sobie jest trochę. Mm. Ej, chłopaki, kiedy pójdziemy na patek? Nie wiem. Nie wiem. Bumerang, co ty robisz? Eee, wybiorę coś takiego. Jak tam? Skumplowałeś się? No, tylko wolałabym stać koło pięknej, bo z nią byłam. No, wiesz, w tym stajni. No, no, w sumie. Jednak przestawili błyskawicę do boksu pięknej, a pięknej przestawili do boksu błyskawicy, żeby była e, bliżej gwiazdy. Bo była z nią od początku jej przyjazdu, więc... więc no.
I em, no, tak to wygląda.